Witajcie. Wiele osób, które zna mnie w realnym świecie, wie, że od dwutysięcznego roku regularnie jeżdżę na obchody kolejnych rocznic wybuchu Powstania Warszawskiego do stolicy. Nie inaczej było w tym roku. W tym roku udało mi się być całe trzy dni w Warszawie z mamą, która też no, jeździ ze mną od wielu lat. Pieniądze odkładałam z mamą cały rok, żeby było um, nam łatwiej. Też sporym ułatwieniem finansowym było to, że z racji stopnia niepełnosprawności, który posiadam, podróż pociągiem była tańsza, a w stolicy też jeździłyśmy za darmo. Dla jasności, wszystko było w zgodzie z obowiązującymi przepisami o poruszaniu się pociągami, komunikacją miejską, także też miałyśmy maseczki, więc tutaj też te obostrzenia koronawirusowe żeśmy zachowały, także też się nie martwcie. Minęło już sporo czasu od mojego powrotu, nic się nie dzieje, więc myślę, że wszystko się dla nas dobrze skończyło, bo te środki ostrożności też żeśmy zachowały. Do Warszawy przyjechałyśmy pierwszego sierpnia około dziewiątej rano, jeszcze w piątek byłam normalnie na dializie. Po meldunku w schronisku, w którym nocujemy od wielu lat, w schronisku młodzieżowym Syrenka na warszawskiej Woli, na ulicy Karolkowej pięćdziesiąt trzy A, w krótkim odpoczynku wyruszyłyśmy w teren. No my akurat nocujemy na ulicy Karolkowej. Jeżeli chcecie się zapoznać z ofertą, to wygooglujcie sobie to schronisko. W tym dniu, czyli pierwszego sierpnia, naszym przewodnikiem po Warszawie był druh Krzysztof Stasiecki. I skupiliśmy się na Woli, chociaż też głównym jakby tematem naszego pobytu były wędrówki śladami Eugeniusza Stasieckiego i Wojciecha Omyły, czyli częstochowian, którzy między innymi brali udział w Powstaniu Warszawskim. Oczywiście powstańców powiązanych z Częstochową było więcej, ale myśmy skupiły się akurat na tych dwóch. Byliśmy na ulicy Żytniej, w miejscu jednego z czynów powstańczych generała Ścibor-Rylskiego. Za ten czyn dostał Srebrny Krzyż Virtuti Militari. Na cmentarzu ewangelicko-augsburskim, na którym Wojtek Omyła zginął. Druh Krzysztof pokazał nam też kościół świętego Wojciecha na Woli, gdzie w czasie powstania był obóz przejściowy, także pomnik na ulicy Górczewskiej w miejscu, gdzie hitlerowcy zamordowali i potem spalili, jak mówią historycy, nawet do dwunastu tysięcy Polaków. O tym pomniku jest też filmik, pokazuję też to miejsce, więc podlinkuję w opisie, zerknijcie sobie. O siedemnastej, jak co roku, byłyśmy na wojskowych Powązkach.
I o ile to nie było to, że pojechałam na pierwszego sierpnia na siedemnastą na Powązki po raz pierwszy, ale w tym roku bardzo wyjątkowo tę godzinę W przeżyłam. Po prostu w pewnym momencie uświadomiłam sobie, że mogło mnie w tym roku z różnych przyczyn na Powązkach nie być. Czy nie udałoby mi się przełożyć dializy, czy były też inne przyczyny, kto wie, to wie, dla wiedzących drugi wrzesień, w ogóle wrzesień ubiegłego roku, to osoby zaufane swoi wiedzą. Po wszystkim zostałyśmy jeszcze trochę dłużej, także z druhem Krzysztofem na cmentarzu, żeby pójść na groby osób dla Polski w różny sposób zasłużonych. W niedzielę zostałyśmy dalej cały czas na Woli. Zaczęłyśmy zwiedzanie od pałacyku, w którym był Pałacyk Michlera, czyli Pałacyk Michla, ten z piosenki, oczywiście też filmiki są już na kanale. Później pojechałyśmy na Muranów do kościoła Jana Bożego, w pobliżu którego zginął drugi częstochowianin, Eugeniusz Stasiecki. Tam też jest w pobliżu pomnik poległym i pomordowanym na wschodzie, taki charakterystyczny wagon z krzyżami. Odwiedziłyśmy również Katedrę Polową Wojska Polskiego, no i oczywiście standardowo dla każdego turysty kolumna Zygmunta, Stare Miasto, pomnik Małego Powstańca, także byłyśmy przy Arsenale, tym, który przynajmniej ja przerobiłam kamienie na szaniec, więc to jest ten arsenał. Nie wiem, czy kamienie na szaniec jeszcze są. Dajcie znać w, w komentarzu, czy kamienie na szaniec jeszcze są lekturą, czy już niekoniecznie. Po południu odwiedziłyśmy cmentarz Powązkowski koło Kar- kościoła świętego Karola Boromeusza. Też, aby odwiedzić groby zasłużonych dla naszego kraju w różny sposób. W poniedziałek zwiedzałyśmy cmentarz ewangelicko-augsburski na ulicy Żytniej. I nie wiem, czy wiecie, ale między innymi pochowany tam jest Stefan Żeromski, Marian Kociniak, Jeremi Przyborek, czy też Anna German. W międzyczasie też po zwiedzaniu, a jeszcze przed wyjazdem, byłyśmy na warszawskich Włoszech i później wróciłyśmy do domu też z przygodami, bo pod Piotrkowem Trybunalskim zepsuł się nam pociąg. Musieliśmy mieć podstawiony nowy skład, ale przynajmniej takie przygody się pamięta, była to jakaś tam swoista atrakcja, bo po raz pierwszy coś takiego się nam wydarzyło.
Jeżeli macie jakieś swoje skojarzenia z obchodami pierwszego sierpnia w Warszawie, czy też w innych miastach, nie tylko w Warszawie, to dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia wkrótce.